Czy wierzycie w cuda? Czy w świecie, gdzie wszystko wydaje się być już z góry ustalone, jest jeszcze miejsce na prawdziwą odwagę i ryzyko, które potrafi zmienić życie w jednej chwili? Teleturniej Milionerzy właśnie udowodnił, że tak. Polska wstrzymała oddech, kiedy Hubert Urbański zadał to jedno, ostatnie pytanie, a gracz, pozbawiony wszelkich kół ratunkowych, stał sam na sam z pytaniem o najwyższą stawkę. Jego decyzja wprawiła publiczność w osłupienie, a to, co wydarzyło się później, przeszło do historii. Szok? Czy zaryzykował, by zdobyć milion w Milionerach? To był moment, który zmienił wszystko i sprawił, że na nowo uwierzyliśmy w magię telewizji. Milionerzy powrócili na ekrany Polsatu z nową energią i, co najważniejsze, z niezastąpionym Hubertem Urbańskim za sterami. Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku ten kultowy format przeszedł prawdziwą metamorfozę. Zmienione zasady sprawiły, że gra stała się bardziej ryzykowna, ale i bardziej pociągająca. Progi gwarantowane wzrosły do dwóch tysięcy złotych i solidnych pięćdziesięciu tysięcy złotych, dając graczom większą motywację do walki o najwyższe stawki. Ale prawdziwą rewolucją okazało się wprowadzenie czwartego koła ratunkowego, pytanie do prowadzącego. To był strzał w dziesiątkę. Hubert Urbański, ikona programu, nagle stał się aktywnym uczestnikiem rozgrywki, dodając do niej element niepewności i interakcji, którego brakowało w poprzednich edycjach. Publiczność oszalała, a gra nabrała zupełnie nowego wymiaru. Jednak mimo tych wszystkich nowości i ułatwień, próg miliona złotych pozostawał świętym graałem, nieosiągalnym dla większości śmiałków. Aż do teraz. W nowej odsłonie Milionerów, w czterdziestym pierwszym odcinku, doszło do momentu, który na zawsze zapisze się w historii polskiej telewizji. To był dopiero drugi raz, kiedy pytanie o główną nagrodę padło w nowej serii. Pierwszą osobą, która stanęła przed tym wyzwaniem, był Adrian Macielak w odcinku z dwudziestego drugiego października. Jego pytanie brzmiało: Nuptulient to ktoś, kto szykuje się A. Do ślubu, B. Do matury, C. Do wojska, D. Na koncert. Pytanie, które mogło zadecydować o jego przyszłości, okazało się pułapką. Pan Adrian, po burzliwej refleksji, kalkulacji ryzyka i bezcennym zastanawianiu się, podjął decyzję, którą szanuje każdy rozsądny gracz, zrezygnował z dalszej gry. Opuścił studio z imponującą sumą pięciuset tysięcy złotych. Wiele osób zastanawiało się, czy podjął dobrą decyzję, ale w grze o takie pieniądze rezygnacja to często najbardziej racjonalna strategia. Była to decyzja podjęta z chłodną głową, która zapewniła mu bezpieczeństwo finansowe. Ale widzowie czekali na coś więcej. Na prawdziwą odwagę. I właśnie tego doczekaliśmy się w ostatnim odcinku. To było to. Moment, na który czekała cała Polska. Kolejny uczestnik, Bartosz Radziejewski, stanął przed historyczną szansą.
Pytanie dotyczyło terminu określającego osoby, dla których intelekt jest głównym czynnikiem atrakcyjności. To było ostatnie, kluczowe pole minowe, które dzieliło go od miliona złotych. Stawka była kolosalna. Milion złotych za prawidłową odpowiedź, gwarantowane pięćset tysięcy złotych za rezygnację, ale błędna odpowiedź obcinała sumę do zaledwie pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ale to nie wszystko. Szokująca była sytuacja Bartosza Radziejewskiego. Wszedł on do finałowej rozgrywki bez żadnego koła ratunkowego. Publiczność wstrzymała oddech, a w studio zapanowała absolutna cisza. To oznaczało, że musiał polegać wyłącznie na własnej wiedzy, intuicji i szczęściu. To jest właśnie ten moment, kiedy widzowie wstrzymują oddech, a kalkulatory w głowie pracują na najwyższych obrotach. Czy odważy się zaryzykować? Czy jego wiedza wystarczy? W studio zapanowała atmosfera nie do opisania. Hubert Urbański, jak zawsze, podgrzewał emocje, ale tym razem w jego głosie czuć było prawdziwe napięcie. Bartosz Radziejewski, mimo braku wsparcia publiczności, braku telefonu do przyjaciela i braku możliwości zapytania samego Huberta, postawił wszystko na jedną kartę. Zaryzykował. Postanowił udzielić odpowiedzi. Zdecydował się na odpowiedź sete sekundy, zanim Hubert Urbański wypowiedział werdykt, były wiecznością. Publiczność z zapartym tchem czekała na jego słowa. I wtedy padły te magiczne, oczekiwane słowa, to jest prawidłowa odpowiedź. Studio eksplodowało. Euforia, krzyki radości, oklaski. Bartosz Radziejewski zrobił to. Sięgnął po główną nagrodę. Zapisując się w historii nowej edycji, udowodnił, że milionerzy nadal są grą, w której wiedza połączona z niesamowitą odwagą i instynktem jest kluczem do sukcesu. Jego zwycięstwo to najlepsza reklama dla nowego formatu i dowód na to, że Polsat ma w rękach prawdziwą telewizyjną żyłę złota. Pokazało, że nawet w obliczu największego ryzyka warto zaufać sobie i swojej intuicji. Ten moment to nie tylko zwycięstwo Bartosza Radziejewskiego, to zwycięstwo wszystkich tych, którzy wierzą, że marzenia się spełniają, a odwaga popłaca. To przypomnienie, że w świecie, gdzie kalkulacja często wygrywa z emocjami, prawdziwe ryzyko może przynieść niespodziewane i spektakularne rezultaty. Po takim finale poprzeczka została postawiona niezwykle wysoko, a my, widzowie, z niecierpliwością czekamy na kolejnych śmiałków, którzy odważą się podjąć wyzwanie i zmierzyć się z pytaniem o milion złotych. Milionerzy powrócili i są lepsi niż kiedykolwiek.